Siema, siema, z tej strony blackout kropka p l, a to jest już czwarty odcinek z The Elder Scrolls cztery Oblivion. Y, No sprawa wygląda tak, ostatnio skończyliśmy tutaj, tylko właśnie dziwiło mnie to, że y, fabuła zostawiłaby nas samym kosturem, więc wróciłem się tam do kanałów i po drodze spotkałem gobliny, od jednego wziąłem buławę, ale to mnie jakoś nie pocieszyło. No i wbiłem tutaj. Tutaj jest Wilverin. Tak, Wilverin. No i poszedłem tam, zabiłem dwóch gości, ale wróciłem się, postanowiłem, że nagramy to może. Zobaczymy, co przed nami. Przydałaby mi się jakaś lepsza broń, bo tak tutaj słaba jest na razie. Jak mam gdzieś iść, to... Cześć. Strzała. I wbijamy tutaj. Dużo tych gości tutaj jest. Jeden już padł. Ha, ha, ha. Uuu, Claymore, weźmiemy go. To wygląda, jakby latało. No tu nic ciekawego nie ma. Aha, ha, ha, zmieniamy broń. Na buławę Claymore może. Tak. Tu jakiś łucznik widzę. Haha. Jakiś łuk fajny. Bandyta łucznik.
Patrzymy, co oni tu w ogóle mają ciekawego. Herszt bandytów. Hmm. Nic ciekawego w sumie. Przynajmniej na razie. Uuu. A, nic. Ten młot to lipa jakaś. Hmm, żadnych czarów nie daje. Przejdziemy jeszcze kawałek, no a później to pójdzie się już do tego Jauffre całego. No. What the fuck? Brudny zwój. Nie, stąd już nic nie chcę. Owlet. Sześć sztuk złota. Fajnie, fajnie. To jakieś ognicho. Znowu to. To może być coś fajnego. Widzę, że pięćdziesiąt to drogie nawet. Wow. Nie, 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 nie. Dobra, trudno. A nawet nie bolało. Da się tutaj zejść? Kurde.
Hello?
O.
Who's there? Who's there?
Młot.
Must have been the wind.
Hehe. Wow, a to jest duże chyba. Bandyta. Co to oni sami mają młoty. Wracamy. Wydawało mi się. Ustawię sobie ten Claymore na dwójeczkę. Czy na jedynkę. Bo tam ten mieczyk mi odebrali. A tu jest zejście, to spoko, to idziemy do tego. Tam na dół.
Ciekawe, czy to będzie jakiś boss czy coś. Fajnie było w sumie. Uuu. Ktoś jeszcze? Ktoś jeszcze? Y. Elejska beczułka. Co my tu mamy? Hmm. Nic specjalnego. To jakiś grobowiec. O, to jeszcze skrzynka? A, beczułka. To wygląda jak trumna dziecka. Hmm. Dwa śpiwory. Coś tu jeszcze powinien być. A, jednak nie. To chyba wszędzie, żebym już przeszedł tutaj. To wracamy. Miecza jako, tak, jako tako lepszego dużo nie zdobyłem. Niestety. Trochę lagi są chyba. A już spoko. Hmm. No nie, tu też byłem już. Wychodzimy. Tarczę mam? Nie mam tarczy. W sumie to i tak tarczy nie używam. Nie lubię się zasłaniać podczas walki. No to wychodzimy na zewnątrz. I... To chyba lecimy do tego, tego. Tam, no nie. Nie wiem, czy odwiedzałem miasto. Nie, może nie. Zobaczcie, ile ma. sto osiemdziesiąt many, ale dużo. Wow. To świetnie.
Hmm. Mniejsze rozproszenie. Leczy kojący dotyk? Tak, tam tylko flarę. Hmm. Wolę mieć atak, a nie obronę u siebie. No właśnie, tą mapę miałem patrzeć. Gdzie to iść teraz? Nie wiem znowu, czy mam iść, czy się tepać, czy coś. Hmm. No to tak. Pyk. Tepamy się, nie chce mi się chodzić, wybaczcie. Znowu z tym chodzeniem to jest, ja jeszcze taki dobry nie jestem tutaj. Nie mam dobrego poziomu. Jestem w opactwie Venion. Teraz muszę znaleźć Jauffre, amulet królów. Okej. Mm, grzybki. O, nic przydatnego. A jedna.
Good evening.
Aloha. Aloha. Tutaj mam wejść? Do Venion. Chyba tak. Pam param pam pam. Siema.
Help you? He's upstairs.
Pierwszy.
Go ahead.
Chill out.
Greetings to you.
Pozdrawiam również. I Jauffre.
I'm Brother Jauffre. What do you want?
Jauffre. Będę zaraz tak mówił. Wybacz, Jauffre. Przynoszę.
This cannot be. No one but the Emperor is permitted to handle. By the Nine! This is the Amulet of Kings.
No raczej.
Who are you? How did you get this? As unlikely as your story sounds, I believe you. Only the strange destiny of Uriel Septim could have brought you to me carrying the Amulet of Kings. The Prince of Destruction he referred to is none other than Mehrunes Dagon, one of the lords of the demonic world of Oblivion.
Hmm.
The Emperor's words, "Close shut the jaws of Oblivion," certainly suggest that he perceived some threat. But all the scholars agree that the mortal world is protected from the Daedra.
I'm not sure. Only the Emperor's truly... The Amulet of Kings is ancient. Saint Alicia herself received it from the gods. It is a holy... When an emperor is crowned, he uses the amulet to light the dragon fires at the temple. With the emperor dead and no new heir crowned, it may be that the dragon fires protected us from... I am one of the few who know of his existence. Many years ago, one night Uriel called me into his private chambers. A baby boy lay sleeping in a basket. Uriel... He never told me anything else about the baby, but I knew it was his son. From time to time he would... Now it seems that this illegitimate son is the heir to the Septim throne. If...
Zrobię sobie synka na boku. Pięknie. Tak królowie właśnie żyją.
His name is Martin. He serves Akatosh in the chapel in the city of Kvatch, south. You must go to Kvatch and find him at once. If the enemy is aware of his... And please, let me know if there's anything you need. One of the youngest blades... I am... Yes, Boris told you right. You wander to... I keep a few things here in my chest to resupply traveling blades.
O. Super. Otwieraj. Gdzie dzięki. To już jest lepsze. Strzałki sobie wezmę wszystkie. Hmm. To mi jest raczej niepotrzebne. W ogóle może się ubiorę. Jak ja wyglądam teraz. Skromnie dość. No tak. Pierścień ubieramy. No, tarcza teraz tak jest. Claymore oburęczny. Haha, goły murzyn. <laughs> Żelazny kirys. Żelazne buty. Może być. No i tyle. Elegancko. Wziąłem sobie ten claymore od niego, czy nie? <laughs> To mu oddamy, to mu oddamy. To mu oddamy, to mu oddamy. Nie będziemy nosić niepotrzebnych rzeczy. Elegancko. O. No to lecimy dalej. W sumie już muszę kończyć, więc do zobaczenia w następnym odcinku.
Hello there.
Na razie.